Jedziesz.
Ale cyrk kurwa mać, znów trzeba dać. Taki już dupy los, że się jeździ dzień i noc. Szkoda słów, wierzcie mi, chociaż szybko płyną dni. Zawsze gdy chce się srać, dupy znów trzeba dać. Można być skurwysynem, masochistą i złodziejem, ale bieda twoja dupa, jeśli kurwa jesteś gejem. Gej gejowi nie popuści, nawet gdy się wicher zuści. Cała jego pała, taki żywot jest pedał. Pierdliwe sraczki i kurwa pięcioraczki, śliczne mundurki i wyjebane dziurki, pełna bajera, ale się skóra ściera, laska czerwona, już chodzi do kondona, na dupę parcie i zajebiste torcie, pedalska duma i znów śmierdzi guma, na razie spoko i kurwa chujem w oko i już się rucho, wane ucho. Cyrk kurna mać, znów trzeba lać, majtki w dół i do góry, wyjebiemy wszystkie dziury. Hejże ha, hejże siup, wyjebiemy 1000 rób, w rytmie disco albo walca, z palca. Zadupczymy sobie gdzieś, wyjebiemy całą wieś i sołtysa i wujenkę wydupczymy chujem w rękę. Hejże hop, hejże siup, każdy zupę pcha, jaja biją jak dzwony i pękają kondony. Pierdliwe sraczki i kurwa pięcioraczki, śliczne mundurki i wyjebane dziurki, pełna bajera, ale się skóra ściera, laska czerwona, już chodzi do kondona, na dupę parcie i zajebiste torcie, pedalska zupa, znów śmierdzi guma, na razie spoko i kurwa chujem w oko, już rucho, urwane ucho. To polski ród, kiedy czuje chuja głód, wtedy dupie nie popuści, nawet jak się kutę spuści. I że ich dupę wciąż, jako mąż nie mąż, jego dupa jak ta hadra już podobna jest do wiadra. Można być skurwysynem i sadystą i złodziejem, ale bieda twoja dupa, jeśli kurwa jesteś gejem. Ale cyrk kurwa mać, dupę znów trzeba dać, majtki w dół i do góry wyjebiemy wszystkie dziury.
Pięknie!
Jeszcze tam było trochę tekstu.
Ale to dobra.
Dobra. No masz to?
Mamy to, mamy to.